Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o czymś niezwykle ważnym. Jak szanowanie siebie i stawianie granic może pomóc Wam unikać manipulacji i osiągnąć sukces w życiu. Razem przejdziemy przez kluczowe aspekty, które pozwolą Wam zbudować silne fundamenty osobistego i zawodowego sukcesu. Zaczynajmy. Pierwszym krokiem do osiągnięcia sukcesu jest szanowanie siebie. Ale co to właściwie znaczy? Szanowanie siebie to akceptacja i docenianie własnej wartości, dbanie o swoje potrzeby i zdrowie oraz stawianie siebie na pierwszym miejscu bez poczucia winy. Dbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, inwestuj czas w swoje pasje i hobby i pamiętaj, że twoje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Kolejnym ważnym krokiem jest umiejętność rozpoznawania manipulacji. Manipulacja to próba wpływania na twoje zachowanie lub decyzje dla czyjejś korzyści. Naucz się rozpoznawać te techniki i bądź czujny, gdy ktoś próbuje cię zmanipulować. Pamiętaj, że masz prawo powiedzieć nie i stawiać granice. Stawianie granic to kluczowy element szanowania siebie. Granice pomagają chronić twoje potrzeby, czas i energię przed nadmiernymi wymaganiami innych. Granice mogą być fizyczne, emocjonalne, czasowe i finansowe. Określenie, co jest dla ciebie akceptowalne, a co nie, pomoże ci zachować równowagę i zdrowie psychiczne. Stawianie granic to umiejętność, której można się nauczyć. Zacznij od jasno określonych zasad i komunikacji. Wyrażaj swoje granice w sposób asertywny, używając ja komunikatów. Na przykład, zamiast mówić musisz przestać, powiedz czuję się niekomfortowo, gdy... Bądź konsekwentny w egzekwowaniu swoich granic. Stawianie granic może spotkać się z negatywnymi reakcjami, szczególnie od osób, które są przyzwyczajone do manipulowania tobą. Naucz się radzić sobie z konfliktami w sposób spokojny i asertywny. Nie bój się wycofać z toksycznych sytuacji i szukać wsparcia u bliskich. Szacunek do siebie i umiejętność stawiania granic są kluczowe dla sukcesu zawodowego. Pomagają zachować równowagę między życiem zawodowym a prywatnym, zwiększają efektywność i satysfakcję z pracy. Ludzie, którzy szanują siebie, są bardziej pewni siebie, lepiej radzą sobie ze stresem i są bardziej produktywni. Nie bój się prosić o to, czego potrzebujesz i wyznaczać granic w miejscu pracy. Szacunek do siebie wpływa również na sukces osobisty. Pomaga budować zdrowe, satysfakcjonujące relacje i unikać toksycznych związków. Kiedy szanujesz siebie, przyciągasz do swojego życia ludzi, którzy również cię szanują. Twoje relacje stają się bardziej autentyczne i pełne wzajemnego wsparcia. Teraz czas na praktyczne ćwiczenia i techniki, które pomogą ci szanować siebie i stawiać granice. Spróbuj technik relaksacyjnych, medytacji, dziennikowania czy ćwiczeń asertywności. Regularne praktykowanie tych technik pomoże ci wzmocnić swoje umiejętności i zwiększyć pewność siebie.
Szacunek do siebie i umiejętność stawiania granic to kluczowe elementy prowadzące do sukcesu osobistego i zawodowego. Pamiętaj, że masz prawo do swoich potrzeb i granic i że ich szanowanie jest fundamentem zdrowego i szczęśliwego życia. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych porad dotyczących rozwoju osobistego. Do zobaczenia.